Pułkownik Artur Kałko, dowódca Akademickiego Centrum Szkolenia Lotniczego Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie.
W dniu 3 maja mam zaszczyt uczestniczyć w paradzie lotniczej nad Warszawą. W takiej paradzie właśnie tutaj, jak corocznie jest 15 sierpnia, w tym roku wyjątkowo 3 maja w Warszawie. To bierzemy pierwszy raz. Będą nas reprezentowały śmigłowce G2 Gimbal w ilości 3 sztuk, DA-42 z trzema Diamondami DA-40 w formacji romb. Jest to wspaniała okazja do tego, żeby zaprezentować, również pochwalić się sprzętem, który posiada uczelnia i nie wszyscy w Polsce wiedzą, czym my naprawdę się tu zajmujemy. Bardzo dużo osób jest zdziwionych tym, kiedy w różnego rodzaju wypowiedziach przedstawiam im, że szkoła posiada 29 statków powietrznych, w tym 9 śmigłowców, 2 Robinsony, 7 gimbali, no i 20 samolotów różnych typów, 3 Diamondy 42, 4 Diamondy 40, 8 Diamondów 20, no jeszcze posiadamy Zliny w trzech typach i naszego Antonowa II, którego mam nadzieję, że uruchomimy w tym roku. Jest to wspaniała okazja do tego, żeby pokazać też, czym się zajmujemy na co dzień, bo naprawdę instruktorzy z Akademickiego Centrum Szkolenia Lotniczego, mówiąc kolokwialnie, wykonują ciężką pracę, ciężką robotę w postaci nalotu w szkoleniu podchorążych i studentów cywilnych. Jest to bardzo duży wysiłek. To jest ponad 12 tysięcy godzin samego lotu na samolotach rocznie.